Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik wyjątkowy, filmik o perfumach jednej marki i będzie to marka Carner Barcelona. Filmik powstał dzięki uprzejmości marki, ponieważ pozwoliła mi marka Carner Barcelona właśnie wybrać sobie jeden zapach, o którym właśnie tutaj Wam powiem, ale dostałam też do tego zapachu próbki właśnie z serii historycznej. Niektórzy nazywają ją orientalną, ale głównie widziałam, że jest to seria, his-, seria history, czyli po prostu historyczna, nawiązująca do antycznej przeszłości Hiszpanii. Więc mam tutaj tak naprawdę każdy z zapachów z tej serii. No więc sobie dzisiaj powiemy troszkę więcej o tej serii historycznej, bo myślę, że tak naprawdę nikt na polskim YouTubie nie mówił o tych zapachach. O Carner Barcelona wspominała Claudia She-Wolf, ona kupiła swego czasu Discovery Set, natomiast jakby więcej o tych zapachach nic nie ma, a uważam, że jest to bardzo interesująca niszowa marka, w której każdy znajdzie coś dla siebie. Także jeżeli jesteście zainteresowani, co mam do powiedzenia na temat marki tutaj Carner Barcelona i ich serii historycznej, to zostańcie ze mną. Tymczasem jeszcze zapraszam Was, abyście subskrybowali ten kanał. Bardzo, bardzo bym chciała, żeby Was tutaj było coraz więcej. No i moim takim marzeniem na teraz jest osiągnąć dziesięć tysięcy subów, więc pomóżcie mi to zrobić. No oczywiście po dziesięciu tysiącach będę chciała jeszcze więcej, jeszcze więcej, no ale kliknijcie chociaż, nawet jeżeli raz tylko tutaj przyszliście, ale chcecie zrobić dobry uczynek, to <laughs> kliknijcie suba. E, oczywiście zachęcam do komentowania, do lajkowania i do e, też śledzenia mojego anglojęzycznego kanału, również kanału perfumowego. E, link znajdziecie w opisie, tam też bym się chciała rozwijać, więc jeżeli możecie, tam też bardzo proszę o suba i komentarz, lajka pod którymś z filmików. Będzie mi bardzo, bardzo miło. A my zacznijmy. W sumie powiem Wam, że o marce Carner Barcelona słyszałam już no dosyć dawno. Ona gdzieś się tam przewijała, chyba najbardziej popularny gdzieś tam zapach, który się przewijał, to było Palo Santo. Później zobaczyłam, że dosyć popularnym zapachem jest Tardes. No natomiast jakoś tak nigdy nie wgryzałam się specjalnie w tą markę. No, ale przyszła okazja, że mogłam sobie właśnie wybrać jakiś zapach od Carner Barcelona. No i zaczęłam się <laughs> właśnie wgłębiać i zaczęłam czytać, no i odkryłam właśnie, że jest też inna seria oczywiście, jest, jest seria historyczna, bo ogólnie jest tak, seria historyczna, jest seria um, Woody, czyli ta drewniana, czyli do niej wchodzi właśnie, w jej skład wchodzi właśnie Palo Santo, w jej skład wchodzi El Born, to jest taki bardziej waniliowy zapach, właśnie czekam na próbkę, bo nie mogę się doczekać, żeby spróbować.
Wchodzi właśnie Tardes, który absolutnie uwielbiam, jest to taki migdałowo-pudrowy zapach. Jeszcze coś tam D, D sześćset chyba, jeszcze jakieś inne zapachy. Jest też taka seria teraz całkiem nowa w takich niebieskich butelkach, ona nawiązuje do um, takich klimatów wakacyjnych um, przy Morzu Śródziemnym. No jest ciekawie, jest intrygująco, jest jeszcze jedna seria taka z białymi korkami, to są bardziej takie kwiatowe zapachy. Tak jak mówię, każdy znajdzie coś dla siebie. Ja uważam, że są to naprawdę no, intrygujące wonie, coś takiego może nie super odkrywczego, ale na pewno ja, tak jak powiedziałam, wolę wydać teraz na niszę, mieć coś takiego ciekawszego, niż wydawać na mainstream te same pieniądze, a mieć ciągle te same odtwórcze zapachy. No i sama prezentacja marki Carner Barcelona jest rewelacyjna. No i ja tutaj z tej serii historycznej wybrałam sobie zapach Ambar del Sur. Tak wygląda opakowanie. No te opakowania są piękne, piękna jest cała szata graficzna. Te w ogóle przesyłki od Carner Barcelona przychodzą w bardzo, bardzo, no przychodzą bardzo pięknie opakowane. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to ja na Instagramie i na TikToku zamieściłam właśnie rolki z unboxingu, to możecie zobaczyć, jak to pięknie przyszło zapakowane, absolutnie fantastycznie. Także to jest to, tak wygląda, praktycznie do każdego zapachu jest podobne pudełeczko, no oczywiście nazwa się różni, to jest totalnie moja estetyka, taka minimalistyczna, no ja oczywiście lubię minimalistyczne, lubię na bogato. Ale jeżeli chodzi o minimalizm, to właśnie taki bardzo, bardzo mi się minimalizm podoba. No i tutaj naszym oczom, jak otworzymy pudełeczko, ukazuje się właśnie Ambar del Sur. No i to jest zapach taki ciepły, bursztynowy, bardzo, bardzo oryginalny, bardzo ładny. Od razu powiem, że jeżeli ktoś lubi zapachy typu Grand Soir od Maison Francis Kurkdjian, to myślę, że nie mógł trafić lepiej. Carner Barcelona też jest jak na niszę marką całkiem przystępną cenową i cenowo i z tego, co widziałam, to na Allegro całkiem sporo jest zapachów tej marki, jest sporo próbek, więc można sobie właśnie zamówić i wypróbować. Jest też sporo zapachów w całkiem niezłych cenach, powiem Wam. Można też kupić testery, więc myślę, że no tutaj mamy całkiem fajne pole do popisu. Nie ma wszystkich zapachów, jeżeli chodzi o Allegro, ale jest całkiem sporo, także jeżeli Was zainteresuje to, co tutaj powiem, to, to zachęcam, żeby się zapoznać. No na pewno ta marka będzie u mnie na kanale się pojawiała, bo ja mam ochotę ją odkrywać więcej. Więcej zapachów chcę poznać. Ja jeszcze dostałam Discovery Set wraz z tą całą paczką dziesięć najlepiej się sprzedających zapachów, ale jeszcze tam mi brakowało kilku zapachów właśnie w tym Discovery Secie, które chciałam poznać, a więc jeszcze zakupiłam troszkę próbek, więc na pewno jeszcze inny filmik pojawi się o tej marce, już z innym takim podsumowaniem.
Natomiast na tą chwilę Ambar del Sur, no i cała ta kolekcja historyczna, która składa się z trzech zapachów, nawiązuje, tak jak mówiłam, do antycznej przeszłości Hiszpanii, co totalnie pasuje mi. Ja bardzo lubię historię antyczną, historię starożytną, bardzo mi to odpowiada. Od dziecka uwielbiałam mitologię, czy to rzymską, czy to grecką, a więc no tutaj absolutnie i ten cały koncept tej starej Europy, starego kontynentu bardzo do mnie przemawia, więc cała ta historia jest jakby takim hołdem złożonym temu staremu kontynentowi, tej starej Europie, więc bardzo, bardzo fajnie. No i Ambar del Sur. Cóż my tutaj mamy? Ja tutaj już sobie naniosłam ten zapach wcześniej, ja go noszę dzisiaj. Uwielbiam ten zapach, powiem Wam. Wybrałam go w ciemno z tej kolekcji historycznej i jest to zapach najlepszy z całej tej serii tych trzech zapachów, przynajmniej według mnie. Oczywiście wszystko zależy od Waszych preferencji. Co my tutaj mamy w składzie? Bo tutaj na tyle opakowania mamy właśnie napisany też skład tych perfum. No i tutaj też jest taki krótki opis tego zapachu, że to jest, ma nam ten zapach przypominać czas, kiedy ta antyczna szlachta perfumowała swoje włosy właśnie takimi wspaniałymi esencjami z piżma. No i zapach takich bursztynowych, ciepłych woni unosił się wówczas w powietrzu, te wszystkie wonie mieszały się w jedno i gdzieś tam w łaźniach tak przepięknie właśnie ciepło pachniało. No ja uważam, że absolutnie jest to koncept fantastyczny. No i tutaj też to nawiązuje do tych patio właśnie hiszpańskich, na których też kwitły, kwit, kwitły, dobrze mówię, chyba kwitły kwiaty, bo tutaj też troszkę kwiatów mamy, jeżeli o to chodzi. Mamy tutaj włoską bergamotkę w głowie, w nucie głowy. W sercu mamy jaśmin, paczulę z Indonezji, australijskie drewno sandałowe i właśnie bursztyn. I w bazie mamy mirrę, labdanum, uwielbiam zapachy z labdanum ostatnio, ton, tonkę z Wenezueli, no tonka, jeżeli wiecie, uwielbiam tą nutę. I mamy absolut z madagaskarskiej wanilii, więc ten zapach, możecie sobie wyobrazić, jest ciepły. Jest taki też trochę właśnie skrzący za sprawą tej tonki. Ja bym tutaj powiedziała, że nawet wchodzimy czasami w takie gurmondowe terytorium, pomimo że tutaj nic gurmondowego nie ma, ten zapach ma taki jakby momentami dla mnie mleczny zawijas, coś takiego. To nie jest absolutnie żaden zapach taki nawiązujący do mleka typowego, nic, absolutnie nie. Po prostu te wszystkie składniki, mam wrażenie, są aż takie tłuściutkie, od słodyczy, od aromatyczności. To jest zapach właśnie bardzo aromatyczny, bardzo okrągły, przepiękny, ciepły. Ten zapach przypomina mi po prostu zapach ciepłego powietrza. Suche, suche, ciepłe powietrze. Mamy tutaj też bardzo dużo takich akordów właśnie drewnianych. Paczula nadaje temu zapachowi też troszeczkę taki, tak szczypie Was w nos.
Ale absolutnie jest to tak fantastycznie zblendowane. Jest to zapach przepiękny. Widziałam, że na Allegro też dostępny. No cena, mówię, jest taka tak naprawdę jak za mainstream w perfumerii. Nawet być może wyjdzie taniej niekiedy, więc no <laughs> zastanówcie się, ja bym przetestowała, bo naprawdę warto. Przepiękny zapach, no i tak jak mówię, jeżeli ktoś lubi Grand Soir, to jak najbardziej. Widziałam na Fragrantice, że również porównywali ten zapach do yy, Serge Lutens yy, Ambre Sultan i dużo ludzi właśnie pisało, że ten zapach jest takim skrzyżowaniem pomiędzy Ambre Sultan a Grand Soir od, od M F K, więc sprawdźcie sobie, sprawdźcie sobie to. Ja też bardzo lubię zapach Amberlivable od Astrophila and Stelli. Tam też mamy troszeczkę podobną strukturę tego zapachu, też jest tak, mm, też jest tak gorzkawo troszeczkę, bo tutaj też pomimo tej słodyczy, o której powiedziałam, takiej kremowości nawet, mamy też lekką gorzkość. Właśnie w Amberlivable mamy bardzo podobne aspekty, tam chyba też jest labdanum, jest tutaj tak trochę tajemniczo, ale jednocześnie jest bardzo zapraszająco i tutaj teoretycznie ten zapach, powiedzielibyśmy, że być może byłby lepszy na jesień i zimę, natomiast ja myślę, że w związku z tym, że on mi przywodzi na myśl taki ciepły wiatr, ciepły, suchy wiatr, taki letni wiatr, myślę, że ten zapach też idealnie sprawdzi się na letnie wieczory. Może nie kiedy jest tak aż mocno gorąco, super, wiecie, super upał, ale na takie lekko chłodniejsze letnie wieczory myślę, że ten zapach będzie absolutnie fantastyczny, jest przepiękny i generalnie powiem Wam, że zapachy od Carner Barcelona, z tego co testowałam, one nie dają po nozdrzach tak mocno, to nie jest zapach, którym wypełnicie cały pokój, przynajmniej mi się tak wydaje. To jest zapach, który kreuje taką aurę bardziej wokół Was, że oczywiście pachniecie, ale nie pachniecie tak bardzo hałaśliwie, nie atakujecie nikogo tym zapachem i jeżeli ktoś lubi właśnie takie trochę cięższe zapachy, troszeczkę z taką nutą orientu, nosić do pracy, a macie jakichś tam wrażliwych współpracowników na takie zapachy, to myślę, że z Carner Barcelona możecie ujść na sucho. Tak samo zapach Tardes, on dla mnie też taką aurę kreuje wokół nosiciela. Czujemy go tak naprawdę cały dzień, ale on gdzieś tam pojawia się i znika i zauważyłam, że jest to zapach, który nagle pojawia się, kiedy temperatura waszego ciała też wzrośnie. Kiedy robi się cieplej po prostu, kiedy na przykład coś robicie i się zgrzejecie, ten zapach pachnie mocniej. Ja Wam powiem, że któregoś dnia go nosiłam i w ciągu dnia taką lekką drzemkę sobie zrobiłam, gdzieś tam dwadzieścia minut kocem się nakryłam i jak po tych dwudziestu minutach odsłoniłam się z tego koca, wyłoniłam, to nagle y, Poczułam bardzo intensywnie ten zapach, jakbym go tylko spsikała, także pomimo, że się wydaje, że go może nie być, on gdzieś jest taką aurą wokół nas, więc uważam, że jest to bardzo, bardzo interesujący zapach i no, warto się zainteresować. Powiem Wam, że jest to jeden teraz z ulubionych moich zapachów w kolekcji. Naprawdę przepiękna kreacja i warta zainteresowania, no i buteleczki są absolutnie fantastyczne. Mi przynajmniej bardzo się podobają. Nie jest to najbardziej travel friendly niestety, ale są piękne. Kolejny zapach z serii. Tutaj już będzie troszeczkę ostrzej. Mamy tutaj zapach Megalium i jest to zapach, myślę, dla miłośników cynamonu i róży. Jeżeli lubicie cynamon oraz różę, myślę, że nie mogliście trafić lepiej. Oczywiście ten cynamon i róża, te dwa składniki są ubrane w takie bardziej, wiecie, orientalne klimaty. To tutaj też, jeżeli właśnie takie klimaty lubicie, to jak najbardziej. Ten zapach też powoduje, że macie aurę zapachową wokół siebie, ale też nie daje tak mocno po nozdrzach, więc myślę, że jeżeli ktoś lubi takie też przyprawowe zapachy, bo tutaj też mamy taką pieprzność, przyprawowość do tego cynamonu i róży, to myślę, że ten zapach też będzie idealny do biura, spełni to zadanie, że Was usatysfakcjonuje jako nosicieli, ale też nikogo nie przytłoczy. No i tutaj jest, co tutaj mamy w składzie? W głowie mamy cynamon z Laosu, cyna, mamy też liście cynamonu, mamy ekstrakt z mandarynki i mamy esencję z kalamusa, nie pamię- Calamus Essence, tutaj jest napisane, nie pamiętam co to jest, ale tutaj będzie zrzut ekranu z nut, z Fragrantiki, to sobie zobaczycie. W sercu mamy gałkę muszkatołową, ja też bardzo lubię gałkę muszkatołową w zapachach, pimiento, mamy biały pieprz, absolut z białego pieprzu i mamy ekstrakt z bułgarskiej róży. I w bazie mamy olibanum, mirrę i mamy opoponax i mamy styrax, czyli jest tak żywicznie, jest przyprawowo. Ja tutaj już ten zapach wcześniej zaaplikowałam. Jest to naprawdę też bardzo, bardzo ciekawa kompozycja i ona właśnie jest taka bardziej z wigorem, troszeczkę bardziej taka ożywiająca, ożywcza nawet, bardzo aromatyczna. Ten zapach Ambar Del Sur, on jakby tak tlił się ze skóry, wiecie, jakbyście zapalili kadzidło i ono tak pachniało, wiecie, delikatnie się tliło, ym, powodowało taką właśnie cieplutką, suchą atmosferę. Tutaj mamy bardziej przyprawową sprawę, która od razu, wiecie, wchodzi yy, i zabiera, może nie przestrzeń, bo tak jak mówiłam, nie jest to bardzo mocny zapach, yy, ale jest bardziej taka szczypiąca po nosie. Tutaj mamy paczulę, tutaj też to wszystko tak fajnie gra. Nie jest absolutnie mdłe ani nic, ale ten zapach jest, mam wrażenie, bardziej spokojny, bardziej taki kontemplacyjny, bardziej taki przytulny. Tutaj mamy więcej takiej ostrości. Jeżeli lubicie takie klimaty, jeżeli lubicie dobrze zbalansowane, takie lekko pieprzne zapachy, myślę, że to będzie coś dla Was. I ja na swojej skórze, nosząc ten zapach, czułam bardzo, bardzo, ale podkreślam bardzo dalekie echa Bois Imperial od Essential Parfums, jeden z moich też ulubionych zapachów. Taką ostrość delikatną właśnie czułam, jak jest w Essential Parfums. Ona na mnie wychodzi już bardzo, bardzo późno w bazie, jeżeli chodzi o Bois Imperial, bo to jest bardzo mocny zapach z drewnem Makigala, które właśnie tak pieprznie wybrzmiewa. Więc jeżeli lubicie Bois Imperial, takie pieprzne klimaty, to myślę tutaj idealnie róża, pieprzne klimaty, cynamon, coś w tym stylu. Naprawdę bardzo, bardzo interesująca kompozycja i no drogo pachnąca. Ja bardzo lubię w ogóle drzewne zapachy, więc tutaj wszystko mi odpowiada, jeżeli chodzi o tą serię. No i ostatni zapach, który należy do bestsellerów marki, okazuje się. On był załączony również do Discovery Setu, który dostałam, Botafumeiro. I to jest gratka dla osób, które lubią kadzidlane zapachy, typowo kościelne kadzidlane zapachy. I uważam, że jeżeli jesteście fanami takiego kościelnego kadzidła, z tym też Wam ujdzie na sucho, yy, wiecie, przebywanie w pracy, bo też nie jest to bardzo mocny zapach, on jest wyczuwalny, ale gdzieś tam przez cały dzień jest raczej tak delikatnie wokół Was, nikogo też nie atakuje. Także myślę, że jeżeli lubicie takie ym, właśnie kadzidlane zapachy, ale nie chcecie też nikogo przytłoczyć, to myślę, że to będzie ok. Botafumeiro i co my tutaj mamy? No to jest też hołd złożony ym, katolicyzmowi właśnie europejskiemu ze starego kontynentu, ym, tym korzeniom właśnie hiszpańskim, katolickim, tym starym takim zwłaszcza, więc też myślę, że to jest bardzo fajny, ciekawy koncept. No i właśnie tutaj co mamy w głowie? Mamy też bergamotkę włoską, mamy pink peppercorn, nie pamiętam co to znaczy, różowy pieprz bodajże. I mamy gałkę muszkatołową również, w sercu mamy frezję, mamy muguet, muguet accord, to jest też jakiś kwiat chyba, albo jakiś lekki owoc, już teraz nie pamiętam, mówię, tutaj będzie zrzut ekranu, to sobie zobaczy, zobaczycie. Labdanum tutaj jest, czyli też to coś, co bardzo lubię, paczula indonezyjska, styraks i piżma. No i tutaj to jest po prostu kościelne kadzidło położone na kwiatach z leciutką taką jakby nawet owocową nutą. Jest to zapach, który, no mówię, no nie jest to zapach też taki e, groundbreaking, taki wiecie, nowy całkowicie, nigdy nie wąchaliście tego D N A. Po prostu, jeżeli ktoś lubi kościelne kadzidło, to myślę, że Botafumeiro będzie idealne, ale właśnie myślę, że mm, tutaj fajnie, jeżeli chcecie coś takiego bardziej stonowanego, delikatniejszego troszeczkę na co dzień, to myślę, że Botafumeiro to będzie idealne, codzienne kadzidło dla Was. Ja mam problem z kadzidlanymi zapachami, niestety uwielbiam kadzidlane zapachy, ale mam wrażenie, że mój nos bardzo szybko przestaje je czuć.
Jest taki jeden zapach włoski, on jest nie do dostania u nas, ale dostałam odlewkę od Oli Niszology. Pozdrawiam Cię, jeżeli oglądasz. Jest to Essenzialmente Laura Incenso, coś takiego, to jest bardzo długa nazwa. I ten zapach jest przepiękny, bo to jest kadzidło z piżmem, trochę podobne klimaty tak jak tutaj. I on najwyraźniej jest bardzo mocny, a jak ja go psiknę, to bardzo szybko przestaję go czuć. Natomiast mój mąż narzekał cały dzień, jak testowałam ten zapach, zaaplikowałam jeden psik, że pachnę po prostu cały dzień jak kościół, <laughs> więc ja dosyć szybko przestaję czuć takie wonie. Muszę przyznać, że jak testowałam ten zapach, miałam problem, żeby go wyczuć. Później w ciągu dnia zaaplikowałam jeszcze inny zapach tutaj na nadgarstek i ten zapach nagle ożył i go bardzo wyraźnie mogłam czuć, więc po prostu musiałam sobie skontrastować z inną wonią, żeby mój nos się obudził. No natomiast myślę, że tutaj jest to nie lada gratka dla miłośników, po prostu kadzidła. Także mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Ja bardzo, bardzo się cieszę, yy, mogąc odkrywać w ogóle markę Carner Barcelona. Ja ostatnio mam fazę totalną na Hiszpanię, ogólnie na południe, wiecie, na południe Europy, Śródziemnomorze, więc ta marka siłą rzeczy bardzo do mnie przemawia. Carner Barcelona ma też bardzo piękny sklep w Barcelonie. Właśnie, można na Instagramie ich zaobserwować i zobaczyć. Totalnie moja estetyka, przepięknie. No i zapachy są naprawdę godne zainteresowania. Tak jak mówię, nie będzie to nic takiego super odkrywczego, ale uważam, że nadal jest to ciekawsze niż ten mainstream, który mamy, bo tutaj no mamy jednak niszową jakość, czujemy, że te zapachy są fajne, są stonowane, bardzo ładne. Jest to taka fajna przygoda olfaktoryczna też, także dajcie mi znać, czy znacie w ogóle coś z tej serii. Ja z Carnerem Barcelona na pewno jeszcze będę dalej się zaznajamiać. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!